Moi drodzy, wszyscy pamiętamy ten gorący mecz Polska-Czechy, który odbył się w sobotę. Wszyscy bardzo gorąco kibicowaliśmy, czy to w strefach kibica, czy przed naszymi telewizorami w naszych domach. No niestety, wszyscy liczyliśmy na to, że wygramy, przejdziemy, wyjdziemy z grupy i dalej będziemy walczyć w tych mistrzostwach. Niestety jesteśmy teraz rozczarowani, Polacy odpadli i już dalej walczyć w Euro nie będą. W związku z tym, czy ponieśliśmy porażkę? Na to pytanie dzisiaj będzie próbował odpowiedzieć mój gość, Grzegorz Bręczewski, psycholog. Witam Cię serdecznie, Grzegorz.
Dzień dobry.
No właśnie, co zrobić, aby upadłość nie oznaczała klęski?
Przede wszystkim trzeba zadbać o emocje, żeby te emocje, że tak powiem, uspokoiły się w jakiś sposób, żeby dojść do siebie, no i po prostu zastanowić się, przemyśleć. Zwykle tak jest, że no, odradza się podejmowanie decyzji, analizy, refleksji zaraz po, bo jest za dużo emocji, takich czy innych. W związku z tym właśnie przede wszystkim jeszcze parę dni spokoju, może parę nawet tygodni dla niektórych.
Ale czy te piłkarskie emocje są do opanowania w ogóle?
No trochę tak, ale oczywiście, no bo chociażby tak, no przegraliśmy z Czechami, ale teraz nie wiemy, być może Czesi zostaną mistrzami Europy, tak? No i w tym momencie nasza ocena tej porażki będzie inna niż w przypadku, kiedy na przykład Czechy przegrają z Portugalią 5-0, więc okaże się, że faktycznie nasz występ to totalna klapa, bo ci Czesi byli właściwie do pokonania, także to właściwie od tego właśnie zależy, tak jak tutaj stąd też pewien kontekst czasowy, poczekanie, co się stanie, wyciszenie, porównanie na spokojnie wszystkiego byłby wskazane dla wszystkich, dla zawodników, trenerów, działaczy, kibiców, żeby też tak na gorąco w tych emocjach daleko idących tutaj jakichś sformułowań nie tworzyli, prawda, nie chcieli od razu jakichś jednoznacznych opinii wygłaszać.
A czy ty też oglądałeś ten mecz?
Ja oczywiście oglądałem, raczej właśnie tak już jestem takim kibicem spokojnym, tak, także
Jaka była twoja reakcja po tych 90 minutach na murawie?
podsumował ją w ten sposób, że no, serce chciało, żeby wygrali, rozum raczej podpowiadał, że tak, no tutaj nie oszukujmy się, tak, jesteśmy na bodajże 65.
Wiedział, z czym może się liczyć. <laughs>
miejscu, jeśli chodzi o ranking FIFA czy UEFA, czyli właściwie jesteśmy daleko, daleko i chcielibyśmy być w tej ósemce, no to tak trochę niezasłużenie, prawda, w związku z tym te dwa mecze były takie dość przyzwoite, no ale widocznie brakuje wielu elementów, żeby postarać się o trzeci taki dobry mecz i przejść dalej. Także no, oczywiście tak emocje były u mnie dość stabilne, ponieważ no, takich jak rozbudzonych nadziei zbytnich nie miałem.
A powiedz mi, czy porażka, klęska naszej reprezentacji Polski, naszych piłkarzy, to możemy to tak traktować jako klęskę całego naszego narodu?
Nie, no oczywiście nie wolno nam tak traktować, bo akurat w tym samym czasie, kilkaset kilometrów dalej, nasi siatkarze po raz trzeci wygrali z Brazylią w krótkim czasie. Tak? No to jest właściwie jedyna gra, która będzie nas reprezentowała w Londynie na Igrzyskach Olimpijskich. W związku z tym no to jest właśnie taki sygnał, żeby być może takie sympatie z tej piłki nożnej za duże przenieść do siatkówki, gdzie tych sympatii jest coraz więcej. Spodek czy łódzka hala trzeszczy, że tak powiem, w szwach od nadmiaru widzów. I to wszystko się fantastycznie rozwija, świetni kibice. W związku z tym być może jest to taki sygnał, żeby troszeczkę mniej emocji przy tej piłce, więcej przy siatkówce, bo jest się naprawdę czym cieszyć. Tak? No to jest właściwie Liga Światowa i takie sukcesy przez 10 lat nie wygrywaliśmy, a teraz wygrywamy. Także akurat ja jestem za tym, żeby tą piłkę troszeczkę tak umieścić na właściwym miejscu, inne dyscypliny, sporty w jakiś sposób dowartościować, wyróżnić i też no, to jest tylko jeden mecz, jeden turniej, za 4 lata następny, czy za 2 lata Mistrzostwa Świata i teraz już trzeba pomyśleć o wrześniu, o tym, że są kolejne eliminacje. Także właściwie to tak te emocje szybko zakręcić i nie dać się w takie jakieś złowieszcze, katastroficzne, jakieś takie właśnie emocje, sugestie, recenzje, żeby w to nie wchodzić, tak? To nic z tego nie wynika dobrego.
Ja mam takie wrażenie, że nasz polski naród lubi obwiniać innych za jakąś klęskę czy porażkę. I tutaj najczęściej obwiniamy oczywiście piłkarzy, obwiniamy zły skład, obwiniamy trenera. Kto jest najbardziej winny? Czy może być w ogóle jedna osoba odpowiedzialna za tą porażkę?
To na pewno jest szereg, jak zawsze w takich sytuacjach, szereg przyczyn, takich aktualnych, chwilowych, czy też takich błędów systemowych, zasadniczych, mających swój gdzieś tam początek w tej całej piłce, prawda, w tym systemie, w szkoleniu, w decyzjach PZPN-u, również, nie wiem, w aspektach klimatycznych, pogodowych. Także tych przyczyn jest mnóstwo i w związku z tym jakby najgorsza rzecz to tak szybko złapać kogoś, prawda, którego kozła ofiarnego i stwierdzić, że to wszystko to jest jego sprawka. Pamiętam na poprzednich Mistrzostwach Europy wszystkiemu był winny sędzia Howard Webb, prawda, i znienawidzony przez polskich kibiców, prawda, i to jego obwinialiśmy, że gdzieś tam nie przeszliśmy, ten niezasłużony, podobno karny. Ale gdyby zawodnicy byli świetni, po prostu fantastyczni i już, no to by poradzili sobie z każdym sędzią, nie w tej momencie, to w tamtym strzelą bramkę. Także na spokojnie wiele, wiele konkretnych, bardzo ogólnych, bardzo, bardzo konkretnych przyczyn, skutków z tego wynikających, no powoduje, że jest jak jest. W związku z tym, no właśnie, mniej emocji, na spokojnie analizować i zdać sobie sprawę, gdzie jesteśmy, tak jako państwo, jako ten taki system sportowy daleko, daleko w tyle, a pewnie będzie jeszcze gorzej, jeśli nie będzie więcej pieniędzy na tą branżę.
A w jaki sposób powinniśmy przeanalizować, analizować nasze porażki, żeby ich w przyszłości znowu nie popełnić?
To znaczy tak, no myślę, że każda instytucja ma swoje jakieś takie prerogatywy, swój poziom analiz. Czym innym zajmuje się Ministerstwo Sportu, czym innym PZPN, czym innym trenerzy. Myślę, każdy na swoim poziomie to powinien przemyśleć, prawda, zobaczyć, czy faktycznie nie może być lepiej, tak? Bo myślę, że może być. Na każdym z tych poziomów coś można zrobić, co będzie inaczej działało i tym samym summa summarum na końcu to wszystko będzie dawało lepsze efekty, tak? Bo są pewne rzeczy do wykonania dla ministra sportu, prawda, czy też dla ministra edukacji, są dla różnych wojewódzkich, powiatowych struktur, związków sportowych, są też jest sztab szkoleniowy. Ja nie wiem, czy wszystko zostało zrealizowane, my tego nie wiemy jako kibice, tak? Czy wszystko zostało zrealizowane tak, jak miało być, czy też, prawda, bez wiedzy nas, mediów, jednak pewne rzeczy nie wypaliły. Tak? No, być może faktycznie błędy popełnił sztab szkoleniowy, tak? Bo skoro uznał, że wszystko było fantastycznie, a nagle no, nie wypaliło, być może to jest kwestia też na przykład samych zawodników, czegoś mentalnego w nich samych, być może na przykład braku takiej obsługi psychologicznej, budowania spójnego, silnego zespołu. Też mi nic nie wiadomo o tym, aby jakieś grono praktyków psychologii sportu uczestniczyło w tych przygotowaniach, doradzało. Być może są, być może ich nie było, tak ja tego nie wiem, a to jest taki ważny aspekt, żeby ocenić dla mnie jako psychologa, czy faktycznie to jest to, co mogliśmy osiągnąć i już nic więcej, no bo są pewne możliwości, czy też faktycznie można było więcej, tak? No jest każde, tak samo jak z samochodem, no samochód traktorem nie pojedziemy 200 na godzinę na autostradzie, choćbyśmy nie wiem jak, prawda, zaklinali rzeczywistość. I podobnie jest ze sportem, tak? No są jakieś możliwości tutaj ograniczone.
A czy to nie jest tak, że właśnie my myślimy jako kibice, wszyscy mieli nadzieję, że wygramy, myślimy, że stać nas na więcej, a powinniśmy myśleć bardziej realnie.
No kibice z założenia myślą magicznie, tak? Chcą, żeby się dobrze poczuć, no mieć okazję do przeżycia dumy narodowej. Także
Ale im wyższa ta poprzeczka, tym później większe jest rozczarowanie pod koniec.
no oczywiście, tak, skoro sami nakręcamy te emocje, ten balon jest coraz większy, no to wiadomo, że jak pęknie, no to z większym hukiem, tak? Jak się spada z wysoka, to też bardziej boli. W związku z tym to jest oczywiste, że sami się podkręcamy wzajemnie wśród gronie znajomych, w rodzinie, media robią wielki szum, prawda? Też widzimy tych kibiców tutaj dookoła krążących. Emocje rosną, normalna, fajna rzecz, no ale też czasami warto posłuchać tego głosu rozsądku, że jednak to tylko sport, to tylko mecz, to tylko mistrzostwa. To, żebyśmy nagle wygrali, to co? Znaczy, że super? No też nie, tak? Także to akurat, no, kibic ma prawo myśleć magicznie, a ci, którzy to komentują,
Ale musimy myśleć rozsądnie.
przydałaby się zawsze odrobina rozsądku do tego właśnie ten rozum i serce, jak to w reklamach ostatnio, także jedno z drugim, a nie tylko właśnie emocjonalnie, zwłaszcza, że prawda, gdzieś tam jeszcze w tle jest To piwko, prawda, czy inny alkohol, więc to tym bardziej rozkręca apetyty, emocje, rozluźnia, zwiększa impulsywność kibiców. No i stąd później albo duże emocje, albo też pozytywne, albo też rozczarowanie, jak w naszym ostatnim meczu.
Czyli, moi drodzy, emocje powinny być na wodzy nawet podczas prawdziwego kibicowania. My zapraszamy Państwa na krótką przerwę i już za chwilę powracamy do naszej rozmowy.